Chciałbym wam pokazać zdjęcie Titanica, jak on wyglądał. Naturalne, prawdziwe, rzeczywiste zdjęcie. Wtedy, w roku dwa tysiące, tysiąc dziewięćset dwunastym, był największy statek, najpiękniejszy, najbogatszy, no najszybszy też, jaki pływał po oceanach tego świata. Tak wyglądał ten Titanic. I trochę wam opowiem o tym Titanicu, trochę ciekawostek i spróbujemy na podstawie Titanica wyciągnąć pewną ważną prawdę, która myślę, że będzie miała dla nas znaczenie, kiedy już skończę dzisiaj głosić. Gdy wypływał z portu w Anglii, Southampton, to był dokładnie dziesiąty kwiecień tysiąc dziewięćset dwunasty rok, na pokładzie znajdowały się trzy klasy albo trzy grupy ludzi. Pierwsza klasa, ta najbogatsza klasa, ona miała najpiękniejsze pokoje. Było to trzysta dwadzieścia cztery osoby. trzysta dwadzieścia cztery osoby płynęły w pierwszej klasie. W drugiej klasie, to tak byli średnio zamożni, płynęło dwieście osiemdziesiąt cztery osoby. I w końcu w trzeciej klasie, bilety trzeciej klasy to były bilety dla osób najbiedniejszych. I było tam siedemset dziewięć osób w trzeciej klasie. A więc w trzeciej klasie siedemset dziewięć. Czy uchwyciliście to? Mamy trzy klasy. W porcie w Anglii na Titanic, do, do Titanica weszły trzy klasy ludzi, trzy grupy ludzi. I Titanic płynął bardzo szybko. Miał dopłynąć do Nowego Jorku w ciągu pięciu dni. I to było realne. Po czterech dniach już był naprawdę blisko i w nocy o godzinie dwudziestej trzeciej czterdzieści coś się wydarzyło. Marynarz na, na mostku zobaczył z daleka, z odległości czterystu metrów, zobaczył górę lodową. Nie miał lornetki. On wypatrzył tą górę lodową. I wtedy dał sygnał do kapitana, że przed nimi jest góra lodowa, na wprost, na wprost Titanica. Pamiętacie, że statek płynie z prędkością czterdzieści kilometrów na, na godzinę. Przed nimi, czterysta metrów przed nimi jest góra lodowa. A więc było małe były szanse, żeby zatrzymać ten statek. Ale kapitan podjął decyzję, żeby szybko, szybko zatrzymać statek i zmienić jego kierunek.
I okazało się, że statek nie uderzył w górę lodową, co potem historycy i badacze tego, tej katastrofy stwierdzili, że mogłoby uratować, bo gdyby uderzył, to pierwsze cztery komory, nawet gdyby były zalane, a prawdopodobnie nie więcej komór zostałoby zniszczonych, to nadal statek utrzymywałby się, byłaby katastrofa, ale dalej statek utrzymywałby się na, na wodzie. Ale statek popłynął trochę, zmienił kurs i zahaczył burtą i rozerwał się na dziewięćdziesiąt metrów. I woda zalała sześć komór. I przy sześciu komorach statek zaczął szybko tonąć. Pamiętacie, ile mamy klas ludzi w środku statku? Trzy. I jak oglądaliście film Camerona Titanic, to wiecie, jak to mniej więcej wyglądało. W ciągu dosłownie dwóch i pół godzin statek zatonął. I tak jak wiemy, podczas ew- ewakuacji okazało się, że jest niewystarczająca ilość szalop ratunkowych. Szalopy mogły pomieścić w zasadzie tylko połowę, połowę pasażerów, bo statek mógł pomieścić trzy tysiące trzysta osób, a w statku płynęło około dwa tysiące dwieście osób razem z załogą. I okazało się, że to była straszna tragedia, w wyniku której zginęło tysiąc pięćset siedemnaście osób, udokumentowanych tysiąc pięćset siedemnaście osób. Uratowano tylko około siedmiuset. Około siedmiuset zostało uratowanych.
Na samym końcu statku, po obu stronach rufy, znajdowały się przyczepione do barierek tablice ostrzegawcze przeznaczone dla innych statków. Uczepiony do jednej z tych tablic wisiał Frank Prentice.
I was hanging on to a board. We had two boards, starboard and port, which said, keep clear of propeller blades.
Wisiałem na tablicy. Mieliśmy dwie tablice po lewej i prawej stronie, na których napisane było uwaga na śruby statku.
And I was hanging on to one of these, and I was getting higher and higher in the air, and I thought, well, now I'll go, and I dropped in.
Wisiałem teraz na jednej z nich i unosiłem się coraz wyżej i wyżej.
I had a life vest on. And I hit the water with a terrific crack.
Pomyślałem, okej, muszę uciekać.
Luckily, I didn't hit anything when I dropped in.
Wtedy skoczyłem. Miałem na sobie pas ratunkowy i uderzyłem w wodę z okropnym trzaskiem.
Bodies all over the place. And then I looked up at the Titanic.
Na szczęście w nic nie uderzyłem.
So the
Wszędzie dookoła leżały ciała. Spojrzałem na Titanica. Tylna połowa statku coraz bardziej zanurzała się w wodzie, przechylając tak, że pod koniec statek zanurzał się już pod kątem dziewięćdziesięciu stopni z uniesionymi do góry ogromnymi śrubami. Ludzie na łodziach ratunkowych usłyszeli teraz przerażający krzyk. Był to krzyk ludzi, którzy do końca zostali na statku i teraz razem z nim mieli zatonąć. Krzyk ten przez wielu pasażerów był wspominany jeszcze wiele lat po tragedii jako najgorsza rzecz, jaką słyszeli w życiu.
I ciekawą rzeczą było to, że W porcie w Anglii, w Southampton, tam gdzie były, było biuro tych oceanicznych linii morskich Start, White Star Line, tak się nazywały te linie morskie, były dwie listy, dwie grupy ludzi, ocalonych i zgubionych. A więc do statku weszły trzy klasy, ale w biurze White Star Line na końcu już były tylko dwie grupy, dwie klasy. Ocaleni i zgubieni. Nie było niczego pośrodku. Tylko ocaleni i zgubieni. I kiedy patrzę na Ewangelię Jezusa i patrzę na przesłanie, jakie Jezus przekazywał ludziom, to On mówił tak, że na tej ziemi będą tylko, kiedy On przyjdzie, kiedy On wróci, będą tylko dwie klasy ludzi, dwie grupy ludzi. Nieważne, czy biedni, czy bogaci, nieważne, ile osiągnęli, nieważne, co mieli, nieważne, jak byli bardzo bogaci, będą tylko dwie klasy ludzi. Ocaleni i zgubieni. I taka jest prawda. W dzień Pana tak się stanie. I kiedy patrzymy na Boże Słowo, kiedy patrzymy na, na historię, którą Jezus przekazywał, wiele razy mówił o tym dniu. Wiecie, to nie jest tak, że tylko Jezus wspomniał. Jezus się bardzo mocno koncentrował na tym, aby Kościół, abyś ty i ja, abyśmy mieli świadomość, że na, naszym najważniejszym celem jako ludzi wierzących jest to, aby ostrzec ludzi, bo kiedy nie przyjmą Jezusa, nie uwierzą w Jezusa, to będą w tej drugiej grupie, w tej, na tej liście ludzi zgubionych. Jezus odchodząc powiedział, kto uwierzy i ochrzci się, zbawiony będzie, a kto nie uwierzy, kto mnie odrzuci jako króla, kto nie wybierze mnie, będzie potępiony. Więc mamy dwie grupy. I Jezus chyba jedną z najbardziej takich niesamowitych podobieństw, którą przekazał o tym dniu, gdzie będą te dwie grupy, to jest historia o bogaczu i Łazarzu. Chciałbym, żebyście ją otworzyli ze mną, szybciutko ją przeczytamy. Ewangelia Łukasza, rozdział szesnasty. Ewangelia Łukasza, rozdział szesnasty. Werset dziewiętnasty mówi, że był pewien bogaty człowiek. On chodził w szatach z purpury, z najlepszego lnu, na co dzień wystawnie ucztował. I przyszedł moment, w którym umarł bogacz i umarł biedak Łazarz. I znaleźli się na jednej z list ocalonych lub zgubionych. Chcia-, chciałbym, żebyście mieli świadomość pewnej rzeczy, że ludzie, którzy znajdą się na tej liście zgubionych, mogą być zarówno bardzo bogaci, jak i bardzo biedni.
Na liście ocalonych mogą być ludzie bardzo bogaci i mogą być bardzo biedni. To nie jest kwestia tego, co posiadasz. To nie jest kwestia tego, co zrobiłeś. To nie jest kwestia twoich uczynków. To nie jest kwestia twoich zasług. To nie jest kwestia twojego wykształcenia. To jest kwestia twojego wyboru. Czy wybierzesz Jezusa jako króla? Czy zdecydujesz się pójść za Nim? Czy będziesz gotowy, aby zaprzeć się samego siebie, wziąć swój krzyż, bo ludzie będą cię krytykowali. Tradycja, sąsiedzi, wujkowie, ciotki będą się z ciebie śmiali, będą mówili źle o tobie. Ale nigdy jako wierzący nie możesz być anonimowym wierzącym. Bo Jezus powiedział, kto mnie wyzna przed ludźmi, tego ja wyznam przed Ojcem moim, przed aniołami moimi w niebie. A więc nasze bycie chrześcijaninem to nie jest coś anonimowego. To jest związane z braniem krzyża i z przyznawaniem się do Jezusa i składaniem świadectwa o Nim. Nie ma innej opcji. Jeśli nie jesteś na to gotowy, to nie ocalisz swojej duszy, gdy będziesz anonimowym chrześcijaninem. Amen? Może wam się to nie podobać, ale po prostu ja tego nie wymyśliłem, to powiedział Jezus. Wrócę jeszcze na chwilę tylko do tej historii z bogaczem i Łazarzem i zakończymy. Kiedy umarł jeden i drugi, jeden znalazł się w miejscu, które nazywa się, zarówno jedno i, jeden i drugi znalazł się w miejscu, które się nazywa Hades, czyli kraina zmarłych, ale jeden był na tak zwanym łonu, łonie Abrahama, inne tłumaczenie mówią w raju, a drugi był w miejscu, które nazywa się piekło. Był tam ogień, był, była tam ciemność, była tam samotność, była tam pustka, tam było miejsce straszne. I ten, ten bogaty człowiek woła gdzieś tam do Abrahama, którego gdzieś zobaczył, nie wiem jak to mogło, mogło wyglądać. Pozwól, żeby Łazarz przyszedł i dał mi chociaż trochę wody, aby, aby ulżeć w moich mękach. Czytamy, że był w mękach. Ale wtedy Abraham powiedział, że nie ma możliwości, aby ktoś z tej strony, z miejsca odpocznienia, szczęścia i raju mógł przejść po śmierci do tej drugiej strony, aby komuś ulżyć i pomóc. Nie ma takiej opcji, nie ma takiej możliwości. Więc są tylko dwie listy. Ocaloni, ocaleni, którzy są z Jezusem i oglądają Jego chwałę, są w niebie i są zgubieni w strasznym miejscu. I wtedy ten bogaty człowiek pomyślał o swoich krewnych. Popatrzmy na to. Przeczytajmy teraz ten fragment. Wtedy bogaty powiedział: proszę cię więc, ojcze, abyś posłał go do domu mego ojca. Mam bowiem pięciu braci. Mam pięciu braci. Niech im złoży świadectwo, Bo chociaż, aby chociaż oni nie trafili do tego miejsca udręki. Abraham na to, mają Mojżesza i proroków, niech ich słuchają. Nie, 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 ojcze Abrahamie, ja mam inny pomysł. Nie przestawał prosić bogaty. Jeśli pójdzie do nich ktoś z umarłych, opamiętają się. Wtedy Abraham powiedział, jeśli Mojżesza i proroków nie słuchają, to choćby ktoś z umarłych powstał. Nie dadzą się przekonać. I tu jest słowo przekonać. Są ludzie, którzy nawet gdyby ktoś z umarłych powstał i przyszedł do nich i złożył świadectwo o tym, że był martwy przez trzydzieści minut, przez dziewięć... My na, na, na naszym kanale, znaczy na ja na moim kanale umieściłem takie kilka świadectw osób, które były martwe prawie że przez godzinę albo nawet dłużej. Ale Jezus mówi, nawet kiedy będą słuchali takich świadectw, którzy wrócili do życia i opowiedzą o tym, co tam było, nie dadzą się przekonać. Mam świadomość tego, że są ludzie, którzy się nie dadzą przekonać. I oni chcą być zgubieni. Ale są ludzie, którzy będą chcieli być ocaleni. I naszym zadaniem jest zanieść im tą dobrą nowinę. My nie zdecydujemy, oni zdecydują sami. Ale my niesiemy odpowiedzialność, aby im opowiedzieć o niesamowitej szalupie ratunkowej. Tutaj jest taka szalupa ratunkowa. I było za mało, było dwadzieścia, te pierwsze siedem to w ogóle prawie bez, połowę pasażerów tam było w tych szalupach. I my płyniemy w takich szalupach i zapraszamy ludzi, aby z tego tonącego Titanica szybko weszli. I wiem, że nie możemy tego zrobić zbyt późno. Nie możemy czekać. Jest pewien oficer, który autentycznie jest to historia, którą przekazali ludzie, którzy byli uratowani z Titanica. I tą historię Cameron nakręcił. Czekał godzinę, bo bał się, że ci, którzy wpadli do wody, oni jeszcze byli po prostu w tak energiczni po tym, jak wpadli do wody, że mogliby wywrócić łódź. Więc on poczekał godzinę, aż oni osłabną i dopiero potem popłynął, aby ich zbierać. I tą, tą historię Cameron nagrał. Chciałbym, żebyście to zostawili i zobaczcie teraz. Zobaczcie tą historię.
Proszę bardzo, proszę pana. Wiosła. Widzisz, czy któryś się rusza? Nie, proszę pana. Żaden się nie rusza, ser. Sprawdźcie ich. Podaj tu te wiosło. Sprawdźcie ich. Upewnijcie się. Ci nie żyją, ser. Teraz wiosłujcie. Powoli z głową.
Ostrożnie z wiosłami. Nie uderzcie ich. Czy ktoś tam żyje? Czy ktoś mnie słyszy? Czy ktoś tam żyje? Czekaliśmy zbyt długo. No dalej, sprawdzajcie ich dalej. Patrzcie uważnie. Przepraszam, halo, czy może ktoś tam żyje? Czy ktoś mnie słyszy?
To jest tragiczny moment w tym filmie, ale faktycznie tak było. I tam jest jego wypowiedź tego oficera. Za długo czekaliśmy. Bardzo mnie to dotknęło, poruszyło, kiedy, kiedy oglądałem właśnie te fragmenty z akcji ratunkowej, spóźnionej akcji ratunkowej. Za długo czekaliśmy. Jezus powiedział o tych dwóch klasach, ocaleni i zgubieni. Kiedy go uczniowie spytali, jaki będzie koniec tej ziemi i tego świata, on powiedział, że będzie tak, jak za dni Noego. Ludzie będą jedli, pili, żenili, za mąż wydawali. Tak teraz jest. Oczywiście będą wojny, Jezus też o tym mówił. Ale mówi, kiedy nadejdzie dzień Pana, jedni będą wzięci, a drudzy zostawieni. Jedno będą, jedni będą ocaleni, a drudzy zostaną zgubieni. I wtedy Jezus mówił o tych dwóch listach, które w Southampton, również w biurze White Star Line wisiały na ścianie. Będą ci, których imię jest zapisane w Księdze Życia. I będą ci, którzy będą zgubieni, tak jak ten bogacz. Dlatego jest to tak ważne z jednej strony, aby samemu przyjąć Jezusa, aby być pewny. Nie tylko aby być pewny w to, że, że jestem na nowo narodzony, że jestem człowiekiem zbawiony, ale też być pewny, że jestem do dyspozycji Jezusa. Czy możemy na koniec wstać i pomodlimy się? Możliwe, że ktoś z was jest tutaj na tym miejscu. Z jednej strony wiem, że mówiłem do kogoś, kto jeszcze nie przyjął Jezusa. Możliwe, że jesteś tutaj, ale ty sam nie jesteś pewny, czy jesteś zbawiony, nie jesteś pewny, czy jesteś na tej liście ocalonych, czy na tej liście zgubionych. Jeżeli nie masz tej pewności swojego zbawienia, nie masz tej pewności, że na nowo narodziłeś się i że jesteś na liście ocalonych, to to jest dobry moment, aby dzisiaj przyjść do Jezusa i powiedzieć: Panie, zbaw mnie. Panie, chcę na nowo narodzić się, chcę być Twoim uczniem, chcę pójść za Tobą. Więc jeżeli chciałbyś to dzisiaj uczynić i Bóg pokazuje Ci to w Twoim sercu, chcę, żebyś pomodlił się ze mną tą prostą modlitwą.
I ja wierzę, że ta modlitwa, kiedy zaniesiesz ją do, do, do Boga, On ją usłyszy i przyjdzie do twojego życia, aby cię zbawić i ocalić. On już to zrobił, ale kiedy przyjmujesz Jego zbawienie, On przyjdzie i da ci nowe życie. Więc pomódlmy się ze mną, pomódl się ze mną. Ojcze w niebie, dziękuję Ci za Jezusa. Dziękuję Ci, że Jezus zostawiłeś niebo i przyszedłeś na ziemię, aby mnie ocalić. Dziękuję Ci, że na krzyżu Golgoty przebaczyłeś wszystkie moje grzechy i wziąłeś moje wszystkie choroby. Dzisiaj przychodzę do Ciebie jako do Pana, do Zbawiciela i do Mesjasza. I proszę, przebacz mi mój grzech. Przebacz mi wszystko, co zrobiłem, co zrobiłam złego. I oczyść mnie i obmyj mnie Twoją krwią. Przyjmuję Ciebie jako Zbawiciela. Oddaję moje życie Tobie i od dzisiaj postanawiam pójść za Tobą i będę Cię naśladować do końca moich dni. Dziękuję że za moje zbawienie i za moje ocalenie i za życie wieczne, które teraz mi dajesz. W imieniu Jezusa. Amen. Amen.